Zapewne wielu z Was kiedyś nagle zaczęło patrzeć się w nocne rozgwieżdżone niebo i pytało siebie samego, czy jesteśmy sami we wszechświecie? Czy istnieją inne rozumne cywilizacje? Czy dożyjemy czasów, w których podbijemy kosmos i zaludnimy inne planety? Na te tematy moglibyśmy rozmawiać godzinami, a i tak byśmy nie otrzymali jednoznacznej odpowiedzi. Ludzka ambicja wysłała już nas w kosmos i odkryła wiele rewolucjonizujących świat rzeczy. Jednakże nadal mało wiemy o świecie, w którym przyszło nam żyć. Jednym z przykładów tego jest satelita Black Knight. To poruszający się po orbicie okołoziemskiej tajemniczy obiekt, który do dziś pozostaje dla nas wielką zagadką. Czym Czarny Rycerz jest? Nie wiadomo. Jedni mówią, że to satelita USA lub Rosji, drudzy, że to zwykły odpad kosmiczny, a pozostali, że urządzenie szpiegowskie obcej cywilizacji, która za cel miała obserwowanie ludzi i ich rozwoju. Ta ostatnia teoria wydaje się być aż nadto naciągana i nierealna, prawda? Niekoniecznie, gdyż rzeczony obiekt datowany jest na ponad 13 tysięcy lat. Pierwszym, który miał zaobserwować obiekt Black Knight, był jeden z najgenialniejszych naukowców wszechczasów, Nikola Tesla. W roku 1899, wykorzystując prototypowe radio elektrostatyczne własnej konstrukcji, odebrał dziwny sygnał. Sygnał ten był przez długi okres czasu systematycznie powtarzany i odbierany właśnie z kosmosu. Przez lata wielu naukowców i badaczy kosmosu napotykało się na sygnały i skromne obserwacje przez teleskop Czarnego Rycerza, lecz żaden z rządów nie brał informacji o tajemniczym obiekcie na poważnie. Tak też było do wczesnych lat 50. XX wieku, kiedy to rząd USA oficjalnie potwierdził uchwycenie podejrzanego tajemniczego obiektu, czy też satelity poruszającego się po orbicie okołoziemskiej. Początkowo mówiło się, że jest to należący do ZSRR satelita szpiegowski. Sęk w tym, że w tamtym okresie żaden kraj nie posiadał tak zaawansowanej technologii, aby wyruszyć na podbój kosmosu. W roku 1998 w trakcie misji STS-88 zdobyto pierwsze zdjęcia tajemniczego obiektu. Choć potwierdzono istnienie Black Knighta, nikt nie potrafi powiedzieć, czym on jest. Żaden odpad kosmiczny nie jest w stanie tworzyć tak tajemniczych, skomplikowanych i systematycznie powtarzanych sygnałów, a ludzki program kosmiczny nadal był w tamtym okresie na zbyt wczesnym poziomie, żeby mówić o wysyłaniu czegokolwiek w kosmos. Więc czym jest Black Knight? Czy rzeczywiście jest to urządzenie kosmitów, które od tysiącleci szpiegowało nasz gatunek w celu zbierania informacji i obserwowania tego, jak ewoluujemy? Kto to wie? Może przyszłość przyniesie odpowiedzi na dręczące nas pytania. Na razie pozostaje nam jedynie gdybanie. A co wy myślicie? Czym tak naprawdę jest Black Knight?